trzysta siedemdziesiąt jeden rezerwat Barania Góra. No, odwiedzany już kiedyś, kiedyś, a dzisiaj, żeby go odliczyć, żeby mu się ukłonić jeszcze raz. Około trzystu osiemdziesięciu hektarów takiej świerczyny, w części podmokłej, w takich zagłębieniach i niszach. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego to miejsce chronione. Ponad trzysta osiemdziesiąt albo około trzystu osiemdziesięciu hektarów. Te nisze, te zagłębienia, no podmokły i zabagniony teren tworzą prześliczne, przebogate środowisko dla mchów. Udało się niedawno dopiąć odliczania rezerwatów nadmorskich i wspomniałem sobie wtedy Mewią Łachę jako jeden z tych wysuniętych najbardziej na wschód. A teraz o, jakby zamiar uporządkowania tych nadwiślańskich rezerwatów. Mewia Łacha to byłby ten skrajny północny, a tu klamra od południa. Rezerwat Babia Góra. Sporo też uschniętych się świerków. Teraz już się wypłaszcza szlak, a właściwie trzy szlaki nakładające się na siebie. No i widok na zachód. No te chmury chyba na moim poziomie. Wieża jest zamknięta, ale na szczyt zawsze warto się wspiąć. To tyle.